Sobie właśnie u moich rodziców przy stole, na miejscu, dokładnie tutaj, gdzie lata temu robiłam inżynierkę na studia. I miałam w ogóle taką dziwną fazę razem z moją przyjaciółką, że to był w ogóle pierwszy rok COVID-u i miałyśmy fazę na to. Wstawałyśmy o czwartej chyba rano, czasami nawet przed czwartą i pracowałyśmy takim, na takim mega mocnym skupieniu do siódmej, jak już ktoś zaczynał wstawać, potem jadłyśmy śniadanie, a potem, gdzie był największy chaos w domu, to odpoczywałyśmy. Pamiętam to, jak właśnie wstawałam, spałam w ogóle tu w salonie i wstawałam rano, wychodziłam na balkon i patrzyłam sobie na ten świat, jak on się właśnie budzi do życia. Ten świat był taki jakby, było takie poczucie, że on jest taki niedostępny, że ty jesteś na tym balkonie taka uwięziona. I ten komputer, to miejsce tutaj, to, że właśnie tak mogłam sobie zobaczyć całe mieszkanie, no, salon i tutaj przedpokój, wejście do mieszkania jakby z tego miejsca, jakoś tak, nie wiem, tak się dziwnie tu czuję. Po tych latach w ogóle, wiecie, już nie pracuję w zawodzie, który sobie tam wtedy mm, tą inżynierką ogarniałam. Tyle rzeczy się zmieniło i... A ja dalej tu siedzę.